Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny szalony odcinek ze Scrap Mechanika z Diabełem i Pawełem. Cześć wam.
Dzień dobry. Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy dalej testowali maszyny z workshopu, które nam wysłaliście, ale ich nie wysyłamy, więc sprawdzamy randomowe. Swoją drogą bardzo smutne, że nam nie wysyłacie. No i zgodnie z tradycją przed odcinkiem umówiliśmy się, kto będzie pierwszy, a kto ostatni. I wyszło na to, że ja jestem pierwszy, Paweł jest drugi, a diabeł ostatni.
Ja drugi. Co kurwa chyba sobie ja Jak? robisz, typie? Bierz go!
A, no dokładnie.
Bierz go, bierz typa! Bierz tego typa!
Myślę, że w ramach demokracji zagłosujmy, kto będzie drugi, Paweł czy diabeł?
Chodź, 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 chodź. <laughs> W ramach demokracji.
Ja głosuję, żeby był Paweł. A ty Paweł?
Plaga jest trzeci, W ramach plaga jest trzeci.
Demokracji jesteś ostatni.
Plaga jest trzeci.
Plaga jest trzeci.
Dobra,
W ramach
Demokracja.
to ja jestem pierwszy, już buduję wam.
demokracji.
<laughs> Momencik.
Czaisz gnoja? Śmierdzi dupce?
Czaisz typa? Czy patrz, czaisz typa?
Proszę bardzo.
Nie dajmy mu
Patrzcie, jaki
Normalnie?
zbudować, nie dajmy mu...
ładny, zbuduję takie trzy.
Kurde. Nie dajmy mu zbudować.
Co to jest?
<laughs> Jak to nie? Masz, ty jeździ, a nie.
Co za dziwactwo jest?
Proszę mi tu nie strajkować. Nie wiem, co to jest tak w zasadzie. Znaczy już zapomniałem, jak się nazywa, wiesz?
Co to jest?
Dziwne.
A, nie wiem co to jest, zapomniałem jak się nazywa.
Ale jak klikniesz jedynkę... O kurde.
Co to jest?
Dobra, czekaj, nie wiem właśnie, czekaj.
Co robi w ogóle?
Ej, to ale to jeździ.
Ej, co to ma być?
A weź na dwójkę.
Ja pierdzielę, tak jakby oczy tam. Co to ma być?
A, w ten sposób to.
Dwójka to jest boost.
A trójka? Ujeny, jak to śmiesznie jeździ.
Trójka to jest radio.
Aha, to na jedyneczce jak on się transformuje, to masakrę tam robi, nie?
Ej, faktycznie.
Strasznie dziwnie. Bez jedynki?
To w sumie niczym się nie zmienia, tyle że...
Pomyślmy.
Nie no, zmienia się, troszkę pod innym
Zmieniać
Dziwne to jest.
kątem jest.
się zmienia, ale...
I silniki zaczyna korzystać z silników. Tu niby też korzysta, ale tylko na jedną stronę. Tu mam.
Pomyślmy, dziwne, bardzo dziwne.
Ale z tą jedynką jeździ lepiej.
No tak, no przez to ma transformację, to wiesz, może taki...
Żu.
Zawsze każdy myślał, że takie, wiesz, bierzesz casualowe auto i zamieniasz je w sportowe, tak nagle.
Chyba że to jest, czekaj, transformacja.
No.
O.
Co to w ogóle jest?
I turbo,
A się mniej
Powiem wam, że...
aha, i turbo dopalacz taki, jeszcze szybciej.
wywraca na jedynce.
O.
Pa, ja jeżdżę na jednej stronie, gościu, przecież to jest...
No. To miało być niby takie super pro auto, a powiem wam szczerze, tak 2 na 10 jest
Ty, ale to już lata.
To jest...
to auto.
No, może trzy. I
Może 3.
3,5 na 10.
minus.
Dobrze, spotkajmy się gdzieś.
2 na 10.
Tu mamy dwójkę, to znajdźmy trójkę.
Spotkajmy się na zakręcie.
Dobra, lecę.
To tak zróbmy.
Znajdźmy trzeciego. O. Widzisz nas?
Lecę, bo chcę.
O, widzę go, patrz, gdzie on leci.
Paweła?
Patrz, jak wysoko, jedź za mną. On jest wysoko skubany.
Co on tam zrobił? Jak to poleciał? Dlaczego?
Może po ścianie wjechał.
Po ścianie wjechał, a jak?
Po ścianie?
No, to jedziemy tam do niego.
Po niewidzialnej ścianie?
Tak, po niewidzialnej ścianie wjechał.
Paweł, widzę cię.
Dobra, chyba styknie, bo tutaj widzę...
Transformacja.
Czekaj.
Pokaż to jeżdżenie na ścianie.
Ej, jej, lecę, lecę! Patrz, patrz!
Gdzie? Jak ty to zrobiłeś?
Normalny, no.
Patrz, jedź, rozpędź się.
Da się, nie?
Przed wciśnięciem jedynki się rozpędź.
Cyk, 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 jedź, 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 jedź.
No i docisnąć jedynkę, tak?
Jak jedziesz i później i trzymaj dwójkę. Patrz, patrz, patrz. Lecisz, jedziesz do przodu.
Dwójkę?
Jedziesz do przodu, no bez
Ło, jestem na ścianie.
Ale dziwnie jedzie.
tego.
Nie, jedzie po ścianie.
Naciskasz jedynkę, on się transformuje i wtedy dwa.
No po ścianie fajnie jedzie.
I on zaczyna lecieć.
Patrz! Ja pojechałem po ścianie.
Po ścianie bardzo fajnie się jeździ, potwierdzam.
O nie! Dobrze, chyba musimy się gdzieś spiknąć i zmienić maszynę.
Ja to jestem na drugim końcu
Bo
Myślę, że tak.
świata, stary, także...
to słabo. Bardzo niedobrze.
Tak, ale to w ogóle się nie odwraca, chyba że transformuje.
Wróć, wróć z powrotem.
Ej, ale działa, działa, fajnie działa.
Nie do końca.
A, bo to o to chodzi, że się zamienia w taki poduszkowiec, gdy jedynkę wciśniesz.
Nie.
To jest spoko.
Tak.
No właśnie poduszkowiec to nie do końca poduszkuje.
No, nie do końca poduszkuję, no.
Nie poduszkuje bardzo ładnie, nie wiem, o czym mówicie.
Wejdźmy, znajdźmy tego co...
Poduszkuje ci ładnie?
Wow!
Tylko strasznie, strasznie hałasuje pierdzielony. To na pewno.
Znajdźmy go.
Tak, jedziemy w tamtą stronę, on gdzieś tam pojechał.
Którą prosto?
Tak.
Ja nie wiem.
Prawo, w prawo, widzę go.
Poduszkuję?
Widzicie mnie?
Widzę go mniej więcej.
A.
Ja się autuję z powrotem, jestem teraz autem.
Tam jest jakiś typo.
Pa, para,
Znaczy tam coś się dzieje, widzę, jakaś maszyna tam.
O, jest coś, jest coś, widzę was, widzę was.
para, pa. A tej dwójce to on latuje, a nie poduszkuje.
Typie!
Pa, poleciał
No właśnie mówię,
Okej.
skubany.
poduszkuję na
Dobrze, jesteśmy.
<laughs> No jak tą dwójkę
poduszkach, lutuję.
Proszę bardzo.
klikasz, no.
No tak, ale to jak masz, jak wciśniesz najpierw
Szalony.
Okej, okej.
jedynkę, jak jesteś w tym trybie takim.
No, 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 no.
Hej, w sumie spoko, spoko sprawa, stary, to nie jest taka zła
Tak. Spoko
Nie no, spoko w miarę,
maszyna.
maszynka.
takie dziwne,
Ziu, ale on śmiesznie się tak odbija w ogóle.
takie dziwne coś.
Nie, no mi się to podoba. Nie ma tego tamto, co by na tamto
No, dobra.
Dobra.
doprzednio, nie?
Dokładnie to, co powiedziałeś, ale cię nie zrozumiałem.
Dobrze, usuwamy maszynki, tak?
No ja siebie nie zrozumiałem, więc jest troszeczkę problem, wiesz?
Dobrze, to drugi jest oczywiście diabeł.
Dobrze, niech wam będzie.
Patrz.
Okej.
Paweł był?
Pokaż, co tam masz?
O, masz o, a co on będzie
Wow, co to jest?
To jest Gyarados.
robił coś?
On coś będzie robił?
Właśnie chyba coś będzie robił. Właśnie to jestem ciekawy aż, wiesz?
Gerardos?
Nie, on powinien coś robić.
Gyarados to jest Pokémon. Bardzo ładny.
Pokimo? Halo,
Pokémon...
Słuchaj, to
czemu on jest
Halo.
jest guzik.
stalowy?
Ciśnij.
O, ty idzie skubany.
Idzie.
Kubany idzie, patrz.
To tak on dziwnie idzie, nie? W ogóle nie ten, nie?
Usuńcie mu ten, czekaj.
Zabierzcie mu to spod nóg.
Ale, ej, ale fajny. Mi się to podobywuje. Czekaj, strzelę mu w ryja.
A Boże, jak on krzyczy na nas.
Tak.
Dawaj więcej tych Gerardosów, niech chodzą sobie.
Czekaj. Dobra, zrobimy tak.
A wiesz, że na nim można jeździć?
Jak postawisz krzesło?
Jak jeździ?
Ej, to sobie można zrobić...
No.
Postawić krzesło, można by, no faktycznie.
Fotel niebieski, taki belek tak zwany.
Można zrobić ten...
Po co ci krzesło? Patrz, ja już na nim, ja go ujeżdżam.
Nawet się przypasuje, kolorowo się przypasuje, stary.
No, pa, jadę na swoim Gerardosie.
To jest
<laughs>
Je.
Gyarados, to jest Pokémon.
Gyarados, Dedos.
A masz ty, hultaju ty.
Gyaradedos, Gabaderos, Diabelos, tak jak to mówią.
Pa, leć tam odpalaj, a nie się tu ten. Kłócisz z ludźmi.
No.
Proszę się ten, ja ci zaraz odpalę krzesełko, ty.
No, ja się ścigam, ty typie.
O, jedzie, czym się
Zrobiłem 4.
A, tam jedzie.
skręca? <laughs>
To się Pokemonuje. Da się go przyspieszyć, by się przydało, nie?
O.
Co mi się wydaje.
No nie? Dobra propozycja, podoba mi się twój plan.
Tylko że będzie ciężko go przyspieszyć.
Co ty mówisz?
Co ty gadasz?
Zaraz coś wymyślimy, pa.
Ja ci uciekają, wiesz, bo Pokemony uciekają ogólnie w życiu, tak?
Silnik. Właśnie słyszałem, że tak właściwie jest, że one gdzieś tam sobie uciekają.
O, Paweł mi pomaga.
O.
Coś mi się wydaje, że Paweł to może nie zadziałać tak, jak powinno.
Co?
<laughs>
Ale już się ten... Potrafi budować silniki.
Daj może tutaj ten, takie dojeżdżenie, czekaj. Pilota daj.
Pyk. O.
Nie chodzi?
Bo tu nie można sterować chyba.
Co to robi?
Tak nie można. Ale nie, to tylko do przodu, bo to są Gyaradosy, one tylko do przodu jeżdżą, typie.
Pyk.
Jakbyś dał tutaj fotel normalny, czekaj.
O.
Ale na kiblu też można stawiać przecież przyciski, typie.
Patrzcie.
Czekaj, ale ja ci dam dobry fotelik, czekaj, damy
Dobrze.
Ale ja chcę mój fotel.
ci taki fotelik na przykład. Fotel to możesz mieć w domu.
Na tamtym też możesz być fotel taki.
No właśnie, ale na tamtym też możesz.
Patrz. Żu! Ej, to mu nic nie daje, on jest za ciężki, chopie.
To co, przyczepiłeś do tych...
No i typie, no i normalnie klikasz.
Tak, przyczepiłem normalnie i
O.
I wypierdalaj z mojego Gyaradosa, typie.
nic.
No i czekaj, co żeś włączył go?
Nic nie wyłączałem.
Mój ma ten.
Ty żeś po prostu go nie
No jak nie, wyłączony
Za słabe
podłączył,
jest. No,
to ma.
gościu.
tak, kliknij. No i jedziesz teraz, patrz.
Dam mu troszkę drewna jeszcze.
Aaaa! Wcale mu to nie pomogło.
Ty, Paweł.
Co się stało?
No bo on... Nie, no jedzie szybciej, pajek szybciej jedzie.
Patrz, wyścigi!
Trochę cię cofa do tyłu, ale co ja tam wiem.
Niesamowite wyścigi! Ej, faktycznie. Troszkę... Nie, nie, dobrze, dobrze.
Cofa cię do tyłu. Dobrze, że nie do przodu go cofa.
Patrz, wyprzedzę wszystkich!
To by było niebezpieczne, nie?
No, jakby się cofało do przodu, to by było...
Wielka.
Ty, pa, jedzie. No i się cofnął.
Wielki wyścig.
Patrz, on wyprzedza? Bo to oszukujesz, Paweł. To jest tak jak z aferą
Mówi.
Nieprawda.
dopingową w tym... W życiu.
Nieprawda. Ja to wygram.
Nie no, mój. Mój tutaj w ogóle nie chce się ten zapierdzielać kosmicznie.
Okej.
Zaraz go
O, no tak słabo to, słabiutko.
Zaraz damy radę.
wysprzęglę na pełną prędkość. Patrzcie na to, patrz.
Mówisz?
Zaraz coś znajdziemy, typie.
Ło, przyspieszył!
<laughs>
Ło!
O, mój też przyspieszył automatycznie.
Mój skupa... Oj, hamowanie to jest na twarzy, nie?
Ej, mój też przyspieszył w tym momencie.
Wracam do was, chłopaki. Albo nie.
Nie wiem jakim cudem.
<laughs> Nie, on po prostu się ten...
Jak twój przyspieszył, to i mój przyspieszył.
Giera twarz?
Patrz, Paweł, myślisz, że jesteś szybki?
To jest! Widzisz, że ja tutaj...
Zobacz na to.
Zaraz, to ja też sobie tak chcę zrobić.
O!
Wow, wrócił się na twarz.
Dobrze. No cóż, no dobra, no to myślę, że bardzo udany sprzęcik. Tutaj nie ma za bardzo co.
Dlaczego ja mam
Bardzo fajny.
Typie!
podłączyć te silniki w ogóle?
Zatrzymaj się, typie.
Ja chcę pojechać z powrotem, wiesz? Ja pojadę z powrotem tam do diabeła.
Ja może tego typa usunę już od razu.
Nie, no jak? To siadasz do mnie?
No właśnie, ja tak myślę. Bo nie będę tu wracał już.
No to dawaj, szybko, foteluj.
Fotel, czekaj, gdzie jest fotel? Fotel potrzebuję... O. Proszę się zatrzymać, halo.
Kibelas jest najlepszym foteles.
No.
O.
Już, gonimy diabeła.
Ej, do czego wy przyczepiliście? To ja coś źle przyczepiłem.
Co tu się dzieje w ogóle?
Do guzika, guzik do fotela, pa.
Patrz. Patrz, jak twoja postać krzyczy, nie?
Oj, oj, oj.
Wow.
No nie.
Coś nie pykło. Mogę się nie zatrzymywać. Gdyby się nie zatrzymywał, to byłoby dobrze.
No na pewno.
No.
No mój coś nie działa.
Wszystko byłoby spoko. No dobrze.
Jak na moje, no to ten. Dobrze.
Ale co można zrobić, żeby przyspieszyć?
Myślę.
Czekaj.
No daliśmy silniki, wiesz?
Silniki pomagają.
Tak.
Patrz, one bardzo...
Czekaj.
Możesz sobie zobaczyć u nas, że to pomogło rzeczywiście.
Czekaj, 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 czekaj. Ja to zrobię po swojemu. Zrobię mu ogon.
Bzi, bzi, bzi.
A, typie, zniszczę cię.
Co to za Gyarados bez ogona, mój drogi przyjacielu, co?
To on ma ogon przecie.
Wiecie, on ma cały czas ogon.
Patrz.
B, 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 B.
A może
Wow.
Coś nie działa.
mieć więcej.
O chopie, co ty zrobił? To w ogóle po fronie, poczekaj, będziemy się ścigać z diabełem.
Powstrzymam tego typa.
Do tego trzeciego to bym skasował, nie?
No, no.
Bo on tam jakby jest niebezpieczny.
Jest trochę.
Wiesz, wywal go.
Powolny nadal, ale daje radę. Oj, ty nie ląduj na twarzy!
Pajadę, ziomek! Co?
Przewracaj się, grubasie.
On jest szybszy niby niż był? Hopie.
Właśnie tak średnio, bo on się zamienił w konika morskiego się zamienił, wiesz?
No jest troszkę szybszy.
I po prostu na twarzy ląduje często.
Haha! <laughs> Patrz.
Bardzo dużo szybszy jest, no. Ło, skręcił go. Gleba, frajerze.
Dob masz, frajerze!
Zniszczę cię, frajerze.
Nie ma tak.
Pa, pokonałem twojego Pokemona, jest za słaby, czaisz?
No jak, co ty gadasz? Przecież to on cię gryzie w twarz.
Tego też pokonam.
Co ty, pa, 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 pa.
<laughs> Ci gryzie twarz.
Ej, teraz jest szybszy, jak się wyjebał, to jest
Pa,
Stój!
szybszy 3 razy.
pa, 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 pa.
Patrz, patrz, od razu lepiej, nie?
No, dobra.
Dobra, to jest chyba ten moment, w którym się mówi.
Mówiłem, że przewrócić się? Mówiłem, że mogę przewrócić?
No, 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 no.
Mówi się cześć, panie Pokemonie. Nie podobasz mi się.
Do Pokebola!
Do Pokebola, zniszcz go.
Do Pokebola, gnojku, czaisz, typie?
No.
No.
No i hopsa lala nie ma. No dziękuję,
Dobra.
To co teraz ja, tak?
dobranoc. No chyba ty. No to wychodzi.
Nie, ja ci pokażę.
No Paweł, po kolei, nie?
No, po kolei.
O, Paweł, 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 Paweł.
Nie wcinaj w kolejkę. Wow!
Proszę bardzo.
Co tu jest?
What the fuck is that?
Ja chcę wejść do środka.
Nie wiem.
O, diabeł.
Spuściłeś mi to na twarz. No we, no typie.
<laughs> Ale pomożemy diabełowi.
To na twarz ci puściłem.
Na twarz go. Zrzucił mu samochód na twarz.
Tak.
Co tu jest? I tu się
Jest jakieś wejście?
Nie, co to jest?
wchodzi. Tak, tu jest. Patrz.
Jest to wejście?
Ty, jestem kierowcą.
O. Czekaj, ja to sobie w takim razie postawię tu jeszcze.
A co to robi?
Ej, ale masz tu miejsce wolne, stary, normalnie.
Okej.
Cześć.
Patrz, tu się kręcą te.
Ja sobie siedzę na kibelku, jest gitara. A, i to tyle?
Patrz, z tyłu tam odpaliłem tą. Patrz, trójka.
O, jedynka.
What the fuck?
O, fizi-mizi.
Co on się Co on robi?
Pompki robi! Pompki robi!
Co to robi? Co to ma być?
Poważnie, nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Ej, faktycznie, dobra
Po co on się tak
A może to jest
przestrzeń.
podnosi?
przenośna ta, tam jest spanie w ogóle, to jest jakiś kemping.
To jest dom.
A to jest przenośny dom, no.
No.
Camping.
Który robi pompki, to jest totalnie...
Camping!
Można auto sobie spakować do tyłu, tylko nie mamy auta.
To jest tak zwany camping X pompa. <laughs>
Tylko to jest problematyczne.
Patrz.
Bo jak zeskoczysz,
Pa jak zapierdziela.
I pompka!
to masz później problem.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz i pompka.
No i pompeczka.
Czekaj, czekaj, podnieś się, podnieś się, no. Proszę się podnieść, chodź, zobaczymy.
Nie, nie podnosimy się.
Albo nie, czekaj, to zobaczę.
Ej, w sumie, ale gitara.
Jak się wchodzi do środka? A tam są klamki.
Tam są drzwi, déjà vu, déjà vu. O cholera, czekaj, już kibelek usunęwszy.
O, o.
Może tego typa da się, nie da się przewrócić. Dobry jest.
Pa, tu są jakieś klamki.
Czy tu coś... No typie.
Pyk. Ło, kibel. A, bo to jest dom kibelkowy, patrz. Tu jest tylko kibel, kaczka i łóżko.
Okej.
I to jest, ale to jest totalnie, to jest srażu siebie w sypialni. To jest to, co zawsze o tym
Jak kibel?
Tak.
marzyłem.
Gdzie ty masz? To masz wejście jakieś?
No jest domek.
<laughs>
Nie, faktycznie.
Czujesz zapach świeżej kupy o poranku po prostu.
O
Tak, dokładnie.
W tym domku.
kurczę, faktycznie jest tutaj łóżko.
I dlatego są są kwiatki, bo to jest taki ten, fresher, no.
Wjeżdżasz.
O.
Dobrze, i tylnia pompka, przednia pompka,
Pa. Pa.
Podoba mi się to.
weź skacz jak robaki, to jest gitara, stary.
O, nie da się jechać.
To jest właśnie,
Yeah.
Taki domek fajny.
to jest zmyślna konstrukcja, skonstruowana w bardzo idealny
Ba-da-ba.
Wow, metalowe okno.
sposób.
Te pompki robię, patrz.
Spuściłem wodę, mamy tu nawet kaczki, stary.
No wiem.
No kaczuszka tam jest, stary.
I jest ten, karmnik dla
Patrz, jaka siła.
Piękne.
pawłów.
Elegancko.
Aha, <laughs> dla Pawłów jest karmnik? Co tam dają?
No.
Karmnik dla Pawłów?
Trawę.
Co ty?
Te trawy?
Bo ten, Paweł jest wege i on lubi trawę.
I normalnie można jechać.
Aha. No ale pompki też można robić.
Weź mi wysprzęglił i spadłem pod życie.
Wyścigi, wyścigi,
Kurwa, okej.
Czekaj.
wyścigi.
Oddajcie mi klatki.
Wow.
Dobra, żyję.
Wyścig! Nie no, spoko domek taki trochę inny. Taki trochę nienormalny.
Piotrek!
Co się stało?
Bo ja się nie zapiąłem pasami!
Pietrek!
To mnie teraz wysprzęgla.
A, dobra, już. Stanąłem w miejscu.
Kurczę.
No teraz to ja jestem w środku, muszę ci rozwalić tylnie wszystko.
Hopę.
Ty, ale możemy zrobić sobie połączenie dwóch.
Nie no, drzwiami możesz wyjść, patrz.
Nie mogę, bo się nie mogę ruszyć, utknąłem w ścianie, gościu.
Takie.
Typie, co się stało?
Wow, czekaj chwilę, bo tu muszę.
Co ty tak laguje, Paweł? Zatrzymaj ten pojazd, kurde, hopie.
<laughs>
O, patrz, wpadłeś razem ze
Już, już.
O!
stołem.
Dzięki!
Typie, zatrzymaj się.
Co się dzieje? Halo?
Właśnie o to mi chodziło.
Lagi są.
Tylko tyle potrzebuję, więcej nic szczęścia nie trzeba, stary, ja mam...
O, masz stół swój.
Tak.
<laughs>
Paweł, dla ciebie karmnik wyjąłem, pa jaki ładny.
Patrz, jak ładny.
Wow,
I kaczuchę mam jeszcze.
Karnik.
glebogryzarka.
Co?
No patrz, o.
Ten, mój to będzie statek kosmiczny tak naprawdę, powiem wam szczerze.
O, co ty mi zrobiłeś, zboczeńcu?
Wysprzęgliłem cię.
Pa, pa, pa.
Przegiłeś.
Nie masz prawa jazdy, typie, zapamiętaj. Nie możesz jeździć automa.
Nie masz jazdy, prawa?
Automa. <laughs> Automa nie możesz jeździć.
Nie możesz jeździć automa, bo nie...
Auto ma?
Ale ci ktoś dziurę w podłodze zrobił, stary.
Czekaj.
Znaczy to trzeba uzupełnić.
A tu bociany latają i lubią dziury.
A to w ogóle cały czas wibruje coś, jakiś silniczek.
Bo to na górze tam jest taka ta Alfa Romeo. Ona robi uju, uju.
Romeo Alfa?
O, i hopsa. Cementem ci zalepiłem.
Co mi tu porobiłeś?
No cement ci postawiłem. Co będziesz bez cementu jeździć?
Dziurę zrobiłeś, typie. Patrz, patrz, jaka to jest teraz zepsutość.
Sam jesteś głupi.
Jak ty to zrobiłeś?
Co tu się dzieje w ogóle?
Ja od środka zacząłem po prostu. To jest... Ja jestem jak typowy Janusz Inżynier.
Aha, świetny pomysł.
Ja jestem jak typowy Janusz
Ręce
Proszę mi tu nie
Inżynier.
mi drżą.
obsuwać.
Ręce mi drżą właśnie.
Nie, ja stawiam po prostu cement, wiesz, to się wyszpachluje, prezes, słuchaj.
Teraz będzie niesymetrycznie podłączone, wiesz o
Ja
Sam jesteś
tym?
tutaj jestem
bardziej też.
<laughs> Jesteś bardziej też.
obserwatorem.
A, dobrze, to ty obserwuj. Możesz, Paweł, ustawić silniki, jak chcesz na maksa, jak chcesz się pomóc tutaj trochę być kimś więcej niż
Obserwuję. Pomyślmy, czekaj.
O, teraz będzie ten, teraz będzie lepiej, słuchaj.
obserwatorem.
Czekaj, bo mnie tutaj ciśnie, wiesz?
To jest statek kosmiczny, wiesz?
A on kosmicznie lata.
Ten statek nam... O, to nam niepotrzebne jest.
Ja zawsze, według mnie to świat stoi na głowie, wiesz? Ja ogólnie stwierdziłem, że tak będę latał.
Aha. Dobrze, że głowa nie stoi na świecie, bo to dopiero
Ale ja
Pomyślmy.
byłby problem.
mam ten, ktoś wysmarował chyba deskę trochę klejem, wiesz?
Tak?
Ja się trzymam, trzymam się i
Dlaczego tak sądzisz?
Nie no, spoko, spoko opcja.
trzymam. Paweł, i co?
Aha.
Gramy w szachy, widzę.
<laughs> Gramy w szachy.
Szachy! Zaraz
Ja jestem pionkami.
Gramy w szachy.
gramy szachy, poczekajcie.
Tak jest.
Patrzcie, jak się staje tego kibla trzymam. Widzicie to? Tak za spód.
No. Chyba cię zassało <laughs> troszeczkę.
Zassało go, dokładnie.
Kto spuścił wodę, ja na nim siedziałem.
Zassało cię troszeczkę.
Tylko ten nie sraj u góry.
Bo wiesz co, on w drugą stronę robił, on w drugą stronę zaciągał.
Bo to działa jak pociąg, stary. Jak w pociągu robisz, to na torach zostaje, nie? A to jak
No,
No.
na górze robisz, to...
teoretycznie.
Znaczy jak na dole robisz, to w górę leci. I ci zasrałem właśnie przed pokój.
O, wsiadam już teraz, patrzcie.
No to let's go.
No i...
O, o.
O, podskoczył.
Myślę, że troszkę jesteśmy źle wyważeni, wiecie?
No jesteś
Nie, wydaje się.
Ale
grubszy troszeczkę.
Proszę się.
spróbujemy.
Spróbuj, dajesz radę.
O!
No i dawaj, lecimy, to jest najważniejsze w życiu.
No jest spoko. O, i jest teraz normalnie, patrz.
O!
Teraz można normalnie grać.
Dolecieliśmy, proszę wysiadać.
No i teraz można grać. I teraz zaczyna się turniej.
Jesteśmy na miejscu. Witam.
Tak zaczyna się turniej właśnie w szachy.
Paweł, szturcham ci królową. <clears throat>
Bije ci konia.
<laughs>
<laughs> Hej.
Co?
Każdy na swoim miejscu. Porwałem, porwałem!
To było okropne.
Porwałem ci króla i spyrtalam! Pa, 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 pa,
No nie.
Tak?
pa. Jest mój król.
Moja wieża
Ty tam...
Co to było?
bije ci konia, o.
Ty tam bij konia sobie cały czas.
Ja pierdzielę. Dobra, ja to usunę już.
Oczywiście gramy w szachy, nie?
Koniec, <laughs> koniec, złe wspomnienia.
Dobrze. Dobrze, już, już. Złe wspomnienia.
Okej, ja idę zbudować coś, chodźmy.
Bad
O, masz, widzę
Dobrze, zbuduj coś.
memories?
stolik tu. Teraz jest moja kolej.
Proszę zbudować, panie.
Teraz Paweł. Czy ja?
Nie, teraz plaga.
Ja.
A, Plagał.
Teraz ja, patrz, pyk, builder.
Panie plaga, proszę bardzo.
Pa. Zobaczcie.
<laughs>
<laughs>
No co, zepsuliście znowu coś?
Nie, nie dawaj tylu chyba, bo coś tutaj widzę, że jest git.
Nie, jest okej, tylko tam za dużo zepsuliście, napsuliście.
Nie, no jest trochę zżeracz.
O. Ja mam 43.
O, dobra.
No 25, to już zresztą
Zobaczmy.
A wy obok siebie chyba nie
nie.
Nie jest podłączone, nie jest podłączone, nie jest podłączone, nie jest
możecie tam siedzieć za bardzo.
Którym się tu włącza to?
podłączone. O, jest podłączone.
Po co komu te guziki, jak one nie są podłączone? A on nie strzela nawet z tego.
Dobra, ale to jest to.
On coś robi kolwiek? Tego? Gdzie on ma siedzenie?
A, to jest taka głowica jakby.
A te guziki są do głowic podłączone niby.
Nie to wszystko.
A tu jest.
No żartujesz sobie chyba.
Ja myślałem, że on z nich będzie strzelał.
Ty, ale jak szybko jeździ ten czołg.
Ale on ma rakiety normalnie.
Nawet szybko, no.
Tu można z rakiet strzelać, ziomki.
Button is not connected.
Jak z rakiet?
No tak.
Się trochę, ej, już się wysprzęgla coś dziwnie, czekajcie, ja sobie stanę.
Chyba niezbyt.
No poważnie.
A coś bardzo słabo, słabo skręca.
No jak, nie masz rakiety do przodu i to jest normalnie tak, że jakbyś rakietami. Opa, w lewo, prawo.
Patrz.
To ja chyba to nie mogę skręcić nawet. Ciężko się skręca tym.
Trzeba je odbezpieczyć najpierw.
No skręcaj, typie!
Tylko jak je odbezpieczyć?
A te guziki są po prostu dla pizzy zrobione, ale to po cholerę jak ja się...
Na pizzu, co ty gadasz?
Nie, bo on jest jakoś dziwnie zrobiony tak, że to powinno odlecieć, a nie odlatuje. Zresztą silniki są normalnie. No bida. No wiem, bo to jest zespawane wszystko.
Znaczy może po prostu jest. No, podejrzewam, że no, widzisz.
Trzeba by go odspawać jakimś cudem.
Żebym ciebie nie zespało. Typie, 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 no, stój.
No zepsuli rakietę, no.
Don't you dare.
Ha! I w mordkę, i w mordkę!
Może tu?
Idź tam, bij konia, typie.
Masz, typie. I zaraz tutaj zbiję normalnie łepetynę.
Zabij konia.
Chodź no tutaj.
Typ, typ. Ja spróbuję odpalić jednak tego tutaj mistrza.
I to nie ma co tylu robić. Takie jest moje zadanie.
Ale poważnie, co to tak? Czemu się tak zrobiło? Ja go rozbiorę.
Weź usuń Paweł swojego. Idziemy do Plagusa.
Nie, to wiesz co, podjedźmy do Plagusa może najpierw.
No ja to idę, biegnę.
Bo tu coś czuję, że to powinno odlecieć.
Biegnij sobie, ja pojadę.
A nie ma jak.
O.
O! Jest do góry przyczepione.
Ale cię chciałem w konia zrobić.
Yeah. No, jest, jest, dobra.
Patrzcie.
Co tam masz?
Normalnie, pa.
No.
No.
Pa. Odpalam to.
<laughs>
I? Aha, działa!
Stary, stary.
Trochę popełniłeś samobójstwo, ale co ja tam wiem.
Widziałeś rakiety?
Czekaj, czy to ta rakieta tutaj wypaliła?
No mówię ci, one są podłączone jakoś głupio do tej ramy, a nie powinny być. Powinny lecieć. Latałkę powinno to być.
Nie no, spoko, czekaj.
W sumie jakby wyszczeliły, to w sumie gitarka.
To by było mega super. Zaraz je wystrzelę, zobaczysz.
Strzelaj!
Tylko trzeba trochę siłę zwiększyć.
No, wystrzel, pokaż.
Poczekajcie chwileczkę. Ja tu zaraz...
Dobra, no.
Ej, weź, zabierzcie to, co tak psuje
Wow, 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 wow.
Ho, ho, ho.
wszystko. Co to tak psuje wszystko?
Ty chyba ty, Piotrek, ale...
Chyba ty zepsułeś.
Poczekajcie. Moment. Odpalam.
Ja się nie ruszam, pierdzielę.
Moment.
To jest...
Ło, poleciało.
O, ale poleciała, ty!
Widziałeś?
O typie, jak ona leci!
Wow, wow.
Wow.
Oddała mi
Jazda.
Nie no, spoko.
klatki.
Uuu.
Tylko że nie można tego kontrolować, wiesz o tym?
No i tak to powinno działać, a nie działa niestety.
No.
O, jak to mówią.
Dobra, ta jedna koleżanka troszeczkę zbugowała
Nie, ale fajna, fajna opcja. Ej, wróciło.
O, już.
sytuację.
Dobra, usuwam.
A, trzeba było jej nie usuwać, tylko ją wysprzęglić. O, no to...
O, no w sumie nie pomyślałem.
Jakby to powiedzieć, no fajna maszyna, szkoda, że nie działa.
Jeruna.
Tak.
Szkoda, że no właśnie, nie do końca działało.
<laughs>
Trzeba było naprawić.
Patrz tu.
Dobra.
Rytu-tu-tu!
A teraz ty... O,
Co to ma być?
Rytu-tu-tu!
jakie malutkie, a zrób więcej takich detów papów.
Rytu-tu-tu!
Czekaj, czy on będzie coś robił?
Myślę, że tak.
Rytu-di-tu-tu, rytu-di-tu-tu.
Ło, gada się z nim, patrz. Podchodzisz do niego, on robi... Hejo, pik, pik.
Hop, hop.
To tyle?
Naprawdę?
Chyba tak.
Ja myślałem, że on będzie chociaż chodził. I tu.
No fajnie by było, nie?
Nie, ale można go walnąć, czekaj. O.
Można go walnąć. To rzeczywiście super.
Co walka Star Warsy tak zwane? Pam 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 param
Star Wars.
Pam, pam.
pam param
Pam, parem, pam.
Ale to może zróbmy tak, żeby chodził.
pam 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 para pa pam pam pam
Każdy weźmie po jednym. I spróbujmy zrobić tak,
Dobrze.
pam para pa pam.
żeby on jednak chodził.
Dobra.
Dobra.
To wiecie, to jest jakieś wyzwanie, nie?
Dobra, i co?
Dla inżynierów, konstruktorów.
No to jest prosta, to jest prosta sprawa właściwie.
<laughs> Dla kogo?
Nie, jeden silnik nie wystarczy, Paweł. Tak się nie robi. To musi rzeczywiście dobrze chodzić.
Pomyślmy, czekaj.
Ja mu pomogę, najpierw tego wezmę na boczek.
<laughs>
Pyk. Paweł, co się stało?
O kurwa.
Mój zaświrował, raka dostał chyba.
<laughs> Co? Czemu raka dostał? Co mu zrobiłeś?
Wyjebałem mu.
Jezus Maria. No co? Ja pierdzielę, dobra.
Ty no, typie, weź no się nie ruszaj, tak? Ja to jestem...
No mój to zaraz będzie działał, nie? Trochę może nie będzie przypominał już tak bardzo R2-D2, ale...
Okej.
Rytu tytu będzie przypominał bardziej, nie?
Okej.
Purapu. <laughs> Ale będzie na guzik, wszystko jasne.
Guzik jest. Czekaj, ja mu nawet...
No, jak jest guzik, to znaczy... O, patrzcie, widzicie? To jest bipurapu po tym, po koksie.
Bipury po pipi?
No, chyba, że on jedzie normalnie, bo on by pojechał, jakby chciał. Purapu. To można by mu takie malutkie kółeczka zrobić też.
Dobra, użyję... Ja to wezmę takie januszową technologię jak zwykle.
<laughs> Stary.
No, Paweł to nawet fotel ma na swoim bipurapu.
O.
Chcesz nim lecieć, Paweł?
<laughs> Lepiej tak.
Ja wysyłam swojego, niech jedzie. Jedź.
Dobra, mój jest gotowy.
Mój też
Już?
Mam jedno miejsce wolne.
już pojechał. A ja wiem co, poczekajcie moment.
Co ty, serio? Beznadziejne. Coś ty zrobił tam?
Ja mu jeszcze zrobię skrętki.
Takie kółka? Myślałem, że będzie normalnie chodził. O, widzisz, a diabeł zrobił fajne takie...
Paweł.
Aha, takie coś, no spoko.
<laughs> Jak nas ocenia surowo.
Mój to jest na koksie, stary.
Purapu na koksie?
Proszę cię.
Patrz.
Pyk. Ja zrobię mojego, że będzie se skręcał, kiedy będzie chciał.
Ja potrzebuję...
Czekaj, tylko to źle zrobiłem coś.
O.
O, to jest dobry pomysł.
Dobra, widzę, widzę, co tam się dzieje.
Paweł, popatrz, Bipurapu już jedzie.
No widzę, patrzę.
Bipurapu! Możesz do niego podejść i go zdzielić na przykład.
O, wow!
I on wtedy zmieni tor lotu.
<laughs> Goń go!
Pa.
Goń chama! <laughs>
Pa.
Czekajcie, ja zaraz ogarnę pipurapu wyścigówkę.
Widzę, że tu walczy z nim. Ja potrzebuję jeszcze jedną osobę, która siądzie obok dla zachowania symetrii.
Dla zachowania symetrii to mogę mieć cię w dupie.
Co?
Wsiadaj na klozet.
Co? Co to było? Co to była za pasywna agresja?
Panie diable.
To jest...
Halo?
Pasywna agresja, no.
Przepraszam.
Co? Nie, no po prostu nie rozumiem. Nie rozumiem. Ja coś tu zepsułem, wiecie?
No tak trochę, wiesz co, nie, mało symetryczny go zrobiłeś, coś mi się wydaje.
Tak.
Tam z tyłu.
Nie, on nie do końca tutaj ma jak skręcać tymi kołami, wiesz? Bo tu są takie...
Jak zaraz...
On powinien skręcać?
O.
Czekaj, a ten co mu się psu...
Takie są wkłady sterujące.
Cicho, typie!
O.
O.
Teraz będzie skręcał kółami, patrz.
O.
Kóła, skręcuła.
Ja to zaraz zrobię.
Ja myślę,
Gościu.
że mój to po prostu lepiej chodzi od twojego.
Co? Patrz, jak mój skręca ładnie.
No. Może... Co ty mu robisz?
No skręcam mu koła.
Kółki mu skrzywiłeś.
Ja biorę technologiczną nowinkę i mój będzie jechał tylko do przodu.
No o to chodzi. Widzisz? Mój może
Ale będzie
Jest taki motorek.
skręcić kiedy tylko chce, ale on nie chce.
jechał.
Ej, patrzcie, tam leci ta rakieta.
Gdzie? Wow, sorry.
O, żeż ty.
Gdzie leci rakieta?
Jak mogłeś to mi to zrobić?
Czekaj, już cię odstawiam na...
Dobra.
Odstaw mnie.
Do zobaczenia, przyjaciele.
Do zobaczenia.
Cześć! Wow!
On miał jeździć, nie latać, typie.
Bipurapu! Właśnie, on miał jeździć. Nie, ja wysiadam, koniec tego szaleństwa.
Nic bardziej mylnego, proszę cię. Wow, wow, kręci głową.
Gonię swojego bipurapu.
On kręci głową, coś jest nie tak.
Mój pipurapu nie skręca, bo mi się nie chciało robić skręty kół, ale jeździ.
<laughs> Gryzie glebę. On gryzie glebę, stary.
Ale skręca.
Sam.
Mój gryzie glebę, nie wiem, co jest grane.
Sam se skręca.
Co to ma być?
Gryzie glebę? Ja z mojego nie mogę
Bo to jest...
Przestań żreć!
zsiąść. Ło, zeżarł mnie!
Jedź, pipurapu!
Ej, nie mogę zejść! Ani z...
Pipurapu cię zeżar?
Ło, dobra, okej. Chciał mnie zeżreć. Przez chwilę nie mogłem w ogóle zeskoczyć.
Idę się pochwalić. Zobaczmy, jak one wyglądają. A ty wiesz, że plaga na podobny pomysł wpadłeś.
Ja mam na kołach sobie jedzie, wiesz?
Nie.
No to chodź, chodź pokażę mojego.
I purapo, a gdzie ty?
Nie, ja go muszę...
Idę do ciebie.
Jest niedobry. Ja go usuwam.
O.
Złośliwiec jeden.
Dobra, ja się pochwalę Plagusowi i też przechodzimy chyba do następnej sytuacji, bo...
Pyk. Tak.
Patrz.
No właśnie.
Pa, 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 pa.
Już pojedzie w twoją stronę, powa. O, jest. A ty, wow, to twojego to się wsiada normalnie, hopie.
Czekajcie, muszę tutaj jeszcze tego jednego tu usunę. Co tutaj biega?
No typie.
W ogóle te rakiety jeszcze latają, zauważyliście.
Ale wpadłeś identyczny pomysł, gościu, normalnie, patrz.
Jaki identyczny, hopie, pa.
<laughs> Wpadłeś identyczny.
A mój to se sam jedzie, patrz, pyk. I se jedzie, nie?
O!
Na silniczku normalnie, elegancie, popa.
Ej, no gitarka.
Gdzie jest Paweł?
Idę!
Paweł!
Idę!
Mi się
Paweł,
Dobiegam.
pipora podoba.
wracaj!
Już dobiegam.
Ty chyba...
No.
Ja się cieszę z mojego piporapu, ale go usunę.
Co teraz buduję?
Ja.
Repy?
Teraz, nie, diabeł, ty budowałeś.
A nie, ja przecież zbudowałem, to był mój piporapu.
No właśnie, to teraz ja w takim razie.
Tak, i to jest ostatni normalnie ten, normalnie gościu.
No to już ostatni jest?
I teraz uwaga. Tak.
No.
Wow, dawaj trzy.
Co to?
Dawaj trzy. Chcę to zobaczyć.
Ej,
Dawaj trzy.
Jeszcze nie wiem.
to jest super! Bierę.
Nie mam żadnego pojęcia, co to jest, ale
Nie wiem, co to jest też, ale ten. Ale wiesz, że jest okej.
wygląda potencjalnie niebezpiecznie, więc już mi się podoba.
Pa, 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 pa.
Którym się strzela?
Jestem w środku. Wow, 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 wow. Co, jedziemy do przodu?
Ale zajebiste!
Czekaj, myślę, że tutaj warto było. O, dobra.
A skręca nawet. Ale wywrócić się idzie.
Wow!
Idziemy
Kółeczko jeżdżące.
O, i zjada klateczki trochę.
dziady.
Ej, normalnie czuję się jak chomik.
Głodny chyba jest.
Troszeczkę.
I skręca.
Ale bardzo powoli jedzie, nie? Poza tym jeszcze
No podejrzewam, że to dlatego, żeby zachował ten
Ale utrzymuje
efekt braku klatek.
efekt jeżdżenia.
się na zaklęcie normalnie.
<laughs>
No, na zaklęcie.
Na zaklęcie też się utrzymuje, oczywiście, że tak.
No. Na zaklęcie,
Kiedy
Typie, nie skręcaj
zakręcie.
spotkamy się na zaklęcie, rusz szybach, bawimy się.
tak. Ale dobre to jest, słuchaj, takie chomiki trzy teraz biegają dosłownie, nie? W kołowrotku.
Mhm.
Oh my god. Nie no, spoko, spoko opcja.
Bo ja wysiadłem niechcący.
Ale da się coś...
Idealne do tego, żeby do roboty dojechać.
Ale w sumie to... Ło, jak on...
Da się...
Ło!
Kurwa, ale laguje, o Jezu.
Zatrzymajcie się, jak on dansi teraz. On wariuje, jak się go postawi samego.
Mój to się teleportuje, typek. Hono tu.
Mój to gdzieś jedzie sobie sam.
Ja próbuję skręcić.
Czemu on sam jedzie?
Próbuję go skręcić.
Okej, znałem bestię.
Patrz, co się dzieje. Patrz, wysiądź z niego i...
No.
Ej, no patrz, odjechał mi tak po prostu. Stój.
Czemu pojechał? Wysiądź z niego i go uderz.
Już nie wiem.
Patrz, jak on zaczyna szaleć.
Czekaj, to tak zrobię.
Patrz, jak on świruje. Pa. I walnij go młotem, diabeł.
<laughs> Walnij go młotem.
Walnij go młotem. Tylko zdejmij z podnośnika, nie?
Taki jest plan.
U mnie to nie szaruje, mój jest spokojny.
Ło, twój to odjeżdża. No to olać go, nie? A
No ej!
Mój jest spokojny.
walnij mojego.
Typie!
Mój spokojny jest, proszę cię.
Nie, no nie złapę go już, chuj.
O.
O, coś zaczyna tu działać.
Nie no, spoko.
Patrz, ło, patrz, co się dzieje, spoko.
Nie złapię go już.
Chopie, mój to wariuje. O, wyłączył się.
Wyłączył się chyba.
Ja to nie mogę to jest Pawłowy?
To jest mój.
Nie, nie, to nie jest. Mój jest tutaj. Mój jest bezpieczny.
O, pa. Pa, widzisz to?
No coś, próbuję się wywalić.
Mój jest w wersji bezpiecznej.
On się nie może wywalić nawet, biedak.
No, on się nie może wywalić, bo ma jakieś tutaj czujki.
No, dobry jest, nie? Przez łeb go!
Jakby porządnie go stłuc, może by się wywalił.
Dobra, już.
Może porządnie go stłuc.
Trzech typa z młotkami bierzemy, dawaj.
Trzech typ... O, o, o!
Ja wiem, co zrobić.
Patrz, patrz!
Jak emigranci w
Wow!
Wow!
Niemczech.
Wow! Jak on się obraca już.
Ty, on i tak wstaje.
O, wywrócił się. Na chwilę.
Patrz, patrz! On się obraca.
Nie, ja mam pomysł.
O, już.
Ja mam pomysł. Patrzcie. Ja mu zrobię coś takiego.
No.
Nie, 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 nie.
<laughs> Patrz.
Nie, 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 nie. Poczekajcie.
Ten typ wariuje.
Ja mam pomysł, popa.
No, no.
Proszę. Co robisz?
Zaraz zobaczysz. Cześć.
Właśnie, co mu... Oho! Oho, zepsuł coś.
No ładnie, Piotrze.
O, dobrze.
No, ja go rozebrałem troszeczkę. To troszkę bardziej go muszę
Delikatnie, no.
No ja nie na wizji.
jeszcze rozebrać.
Nie rozbieraj nikogo.
Nie rozbieraj go na wizji, proszę cię.
No ja go tylko troszkę rozbiorę, tak wiecie.
O nie, strasznie, strasznie laguje ta maszyna.
No, tak troszeczkę.
No tak troszeczkę.
Ło, zabrałem mu fotel.
Zabrałeś mu życie.
Boże, co się stało, jak mu fotel zabrałem?
Ja usunę ten może tutaj.
Ześwirował, mówi, nie chcę być bez
Boże,
Ja usunę tutaj ten,
fotela.
daj mi Ej, idzie sepa.
okej.
Bo mówi, wypierdzielam, chcą mnie zabić.
Ja stąd spadam.
Ej, co on sam napierdziela?
No.
Ty, no patrzcie, wraca się cały czas do tego samego. O. I teraz wygląda jak maszyna strzelająca.
Ten ma własne życie.
Pisz, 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 pisz.
Ja, to jest haubica jakaś.
Chełbica.
Ja, tak.
Chełbi się tym.
Już.
Hełbik. Ej, patrz, wow!
Pyk. Pa. Jest szalony, nie?
Ty. I sobie odjeżdżam.
Patrz, co on robi. On nie
Ty
Mówię, elo.
ogarnia, co się stało, nie?
normalnie?
Wow!
<laughs> Miażdży go.
Iwaria.
Miażdży go.
Serio świruję.
Zostaw go, typie. Jak?
Zabrałem mu wszystko już teraz.
Wow. Dobra. Okej. Dobra. To co, że tak powiem? Myślę, że tak.
To już tyle?
No.
Bardzo fajny materiał wyszedł.
Tak.
Prawda?
Bardzo fajne maszyny były.
Bardzo fajne, tak.
I ty, twoja rakieta tu lata cały czas,
Bardzo.
Chuj rakieta.
patrzcie na to.
O, leci! Tam poleciała.
Te rakiety w ogóle cały czas gdzieś latają, no.
Dobra.
A tam jest coś.
No właśnie. Gdzie?
No patrz, tam się rozbija.
Tam jest moje kółko!
O, tam jest twój auto!
No pojechało sen.
Tam kółko się rozbija.
Dawajcie go! A on się już położył się?
Co to jest daleko?
Się chyba położył.
Jest na drugim końcu
Dobra, to
Życie.
mapy, stary. Bez sensu.
No, dobra.
chyba go nie dogonimy. Dobrze,
Dobra.
To może na rakiecie.
to tyle na dzisiaj.
Tak, tyle.
Tak, trzymajcie się. Siemano.
Yo!
No, dzięki za